Nowa broń w ramach nagród z wyzwań Teatru Wojny. Skórki świąteczne dostępne za kasę kompanii. Pakiety zdradzające możliwy teatr ofensywy w Ardenach. Bar dla tych, którzy nie zdążyli go zrobić, oraz życzenia od pana Battlefielda Larsa Gustafssona. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. W tym tygodniu do odblokowania mamy skórkę do Bar'a, ale już następne dostarczą nam kolejną porcję nowej broni. Będzie to japoński karabin maszynowy typ dziewięćdziesiąt siedem dla klasy wsparcia. W dziesiątym tygodniu odblokować będziemy mogli pistolet maszynowy Nambu typ dwa A, siedem dni potem jego skin, a w dwunastym tygodniu dostępny będzie amerykański pistolet maszynowy M trzy Grease Gun zwany smarownicą. Logując się między siedemnastego a trzydziestego grudnia otrzymujemy darmowy hełm jemioła dla państw osi. Dodatkowo w sklepie pojawiły się skórki na broń z płatkami śniegu i gałązkami, mundury oraz specjalne amerykańskie nakrycie głowy z zapałkami i amerykańską flagą, co może zwiastować przyszły teatr wojny podczas ofensywy w Ardenach za sprawą zimowego okresu i wspomnianego hełmu. Każdy z wymienionych elementów jest dostępny za kasę kompanii, więc jak ktoś nie ma co z nimi zrobić, to może kupić zgodny z panującym okresem skin. Skórki na broń mogą być tymi z wycieku, który miał miejsce podczas prezentacji Pacyfiku, tylko wtedy miały one zabarwienie niebieskie. Oprócz tego nie obyło się bez specjalnego zestawu bożonarodzeniowego za płatne bońsy. Znajdują się w nim te ładniejsze skórki z prawdziwymi gałązkami jemioły, dwa mundury oddające ubiór z lat czterdziestych, czy skórkę do Shermana, a jak niektórzy mówią, może to również być podprowadzenie pod Ardeny. Piszcie swoje opinie na ten temat. Jeśli dowiemy się czegoś nowego, to wszystkim was poinformuję, dlatego zapraszam do subskrypcji kanału, aby niczego nie przegapić. A teraz przejdźmy dalej. Dla tych, co nie odblokowali Bar'a, będzie on dostępny od dwudziestego szóstego grudnia do kupienia za kasę kompanii. Wygląda na to, że tydzień jedenasty ma oferować tryb posterunek na mapach z Pacyfiku za sprawą grafiki widocznej w grze. Jakaś różnorodność zawsze się przyda. Lars Gustafsson, a więc mister Battlefield, który w scenerii broni, mundurów czy nawet palącego się czołgu, złożył nam najserdeczniejsze życzenia, omawiając poszczególne aspekty. Ja również dołączam się do tych życzeń, przy okazji namawiam was do spędzenia tego czasu z rodziną, a mniej z grą, chociaż wieczór to do tego idealna pora. Spokojnych, wesołych rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz lepszego dla nas również kontentowo dwa tysiące dwudziestego roku. Jest jeszcze jedna kwestia odnośnie samolotów i sprawiedliwej z nimi walki. Wraz z dodaniem Fliegerfausta pojawiały się kontrowersje związane z jego dużymi obrażeniami, a działkami przeciwlotniczymi, które rzekomo są za słabe. Jak wiadomo, wyrzutnia otrzymała stabilizujące poprawki, a działka P L O T, no właśnie. Od początku są bardzo dobre, ale tylko na Pacyfiku. Na mapach z podstawki pelotki nie pomagały nam aż w takim stopniu stawiać opór samolotom. Na Oceanie Spokojnym wszystko przyjmuje inną rzeczywistość, a działka Boforsa swoim działaniem są bardzo zbliżone do tych z jedynki, co czasami możemy zauważyć, jeśli zasiadamy na broni stacjonarnej lub pilotując samolot.
Chodzi tu o takie sprostowanie, bo słyszałem różne rzeczy nie do końca pokrywające się z rzeczywistością. Akurat Pacyfik równoważy dobrze stosunek między działkami P L O T, Fliegerfaustem i samolotami, czego nie można powiedzieć o podstawce, chociaż tam mobilne pojazdy przeciwlotnicze wykonują swoje zadania jak należy, więc chcąc nie chcąc da się z nimi walczyć wszędzie, tylko potrzeba odpowiednich środków. DICE dodało kolejne błędy do tablicy Trello, więc spodziewajmy się kolejnej dużej ilości notek w aktualizacji poświęconej tej sekcji. Problem z pingiem i serwerami został już także naprawiony. Piszcie, co o tym wszystkim sądzicie w komentarzach. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!
Oh, <laughs> hello and greetings. This, this is the time of the year when it's time to take a step back, you know, part of what I personally very much love. It's time to land your planes, park your tanks, step out of the trenches and reflect upon the year that has passed. From Firestorm, those grand battles, to E A Play, all of you, thank you who showed up and, and, and told us what you love about Battlefield. To most recently, the Pacific, not to talk about Wake Island fresh out of the oven. So much good stuff, so much love and passion, but also patience from your side. So, for here and for now, I would like to express my personal and sincere thank you. And I know it's on behalf of the whole company here at DICE. Thank you for being with us. We wish you the best of holidays and hope to see you all on the battlefield.